Witam, cześć, hej, ten odcinek z BSP, a w dzisiejszym odcinku opowiem wam trochę o tym, co jest w tytule. No i dla osób, które weszły na ten odcinek tylko po to, że zobaczyły ten tytuł, no to o tym w tygodniu Unii opowiem wam trochę później, w dalszej części odcinka. Więc jeśli chcecie wiedzieć, o co chodzi z tygodniem Unii, bo coś takiego naprawdę jest, no to po prostu obejrzyjcie ten odcinek do końca. Ja wam za to bardzo dziękuję. No i nawet w tym odcinku chciałbym wam pokazać aktualizację, no bo mamy czwartek, gdy ja to nagrywam, no to jest czwartek, mamy tutaj jeszcze więcej akcesoriów dla zwierzaków. No i no tutaj są takie rzeczy, jest krabik, bardzo fajnie, ja sobie wezmę pawia, bo po prostu na nim mam duży level i pójdziemy zobaczyć, co to jest dokładnie. Wchodzę tutaj w chowanie. No i mamy tutaj jakąś taką czapkę różową. Chyba się nie da zmienić koloru. Dobra, da się. Ej, to są fajne okulary, szczerze. Za 25. Ej, pasują do tego pawia. Koks są te okulary, a to? Ej, nie, to też jest fajne. Fajne rzeczy dzisiaj dodali. Tutaj, ej, taka słodka czapeczka. To też jest fajne. No, naprawdę, naprawdę. Ten Paweł ma... <laughs> Ej, dobra, to jest trochę dziwne. To, dobra, może nie. A to, ej, to jest też kozackie. Super rzeczy dzisiaj pododawali wam, szczerze powiem. Tu taka niebieska, nie szczerze, ja na pewno coś dam temu pawiu, tylko jeszcze nie wiem co. Dobra, to już było. MSP2 czapeczka, ale to chyba było tydzień temu. To jest fajne, ale nie wiem, nie pasuje trochę, ale to jest mega. Nie wiem, czy to dać pawiu, czy to. Bo coś bym chciał mu dać, ale wiecie co, to wy zadecydujcie, napiszcie w komentarzu, w co mam ubrać mojego pawia. Czy w te okulary to jest numer 1, czy w te to jest numer 2. I dobra, tyle chyba z akcesorii, ale mamy jeszcze drugą rzecz, trochę moim zdaniem gorszą i dlatego nagrywam ten odcinek, jakby tego nie było, ja bym sobie odpuścić w sumie. No i mamy nadążysz na ulicach prędkości i przygotuj się na kolekcję specjalną. W tym tygodniu skupiałem się na stylowym wyglądzie podczas rozwijania dużych prędkości. Mam 4 zestawy spodni i butów, które podoba Ci się najbardziej. I powiem Wam, że to jest najgorsza rzecz, jaka była po prostu na BlockstarPlanet, więc wejdźmy, zobaczcie. I mamy spódniczki, tak, mamy tutaj taką, taką, taką i taką i spódniczki. Dobra, teraz Wam sobie opowiem o tym tygodniu unikatów. I tak, to nie jest clickbait, to może to nie jest tak do końca tydzień unikatów, że BlockstarPlanet napisało, no tydzień unikatów teraz, ale ten cały sezon, ten sezon trwa już ponad 2 tygodnie, nawet już 3 tygodnie równe dzisiaj.
To jest 3 tygodnie unikatów tak naprawdę i ten sezon będzie trwał jeszcze 2 tygodnie i będzie to miesiąc unikatów. Znaczy, nie jest to takie potwierdzone, że to miesiąc unikatów i nawet nigdzie nie jest potwierdzone, że coś takiego będzie. Ale po prostu patrzcie sami. Na MOVIESTARPLANET był niedawno tydzień unikatów i dodali bardzo cenne rzeczy, bo z tego co słyszałem, to włosy sopelkowe, dali jeszcze chyba coś z kolekcji Wal i coś tam chyba jeszcze dodali, chyba cały pakiet balonowy z tego co słyszałem. No a na BlockstarPlanet przejdźmy, jaki unikat dodali. Najpierw pierwszymi unikatami były koła fortuny, więc wejdźmy sobie w nie. Koła fortuny zostały dodane 3 tygodnie temu i dodali słabą grawitację, która była unikatem, była w październiku prawie rok temu, no nawet rok bez tygodnia jednego. Pióra, które były również rok temu, liście, które były również rok temu i hakamapansy, które były pół roku temu. Pół roku temu niby nie jest jeszcze tak źle, bo to było w sezonie drugim, ale rok temu to już niezły unikat i wtedy dopiero weszły koła fortuny i no nie powiem, jest to dość niezły unikat. Co było potem? Potem były kryształy kinetyczne i za kryształy kinetyczne było do stworzenia zamieszanie, zielona brama i było coś tam jeszcze. Jeśli to jeszcze, znaczy po prostu teraz pójdę na moje drugie konto, na którym nie mam tych rzeczy i wam to po prostu pokażę. Dobrze, moi drodzy, jestem już na drugim koncie i trochę się zawiodłem, bo większość tych rzeczy poznikało, ale to nic. I tak, wejdziemy sobie w tworzenie i dodali nam, przywrócili zamieszanie, które było za darmo na Boże Narodzenie, a teraz jest za jedną tajemnicę, 20 kryształów kinetycznych, 20 snu i 10 próżni. No i nic więcej jeszcze nie, znaczy dodali jeszcze kryształ parkouru, więc kto miał VIP-a może go stworzyć, ale że ja na tym koncie w ogóle nie gram, więc nie tworzę tego, bo po prostu po co. I ogólnie były jeszcze wydarzenie ze śmieciami, ogólnie w tym po prostu, w tym sezonie, ale to myślę, że wiecie, tutaj wejdę się na mojego głównego konta. Jak widzicie, kryształy, te kryształy, które były w tym sezonie, były też na początku po prostu mojej przygody z BlockstarPlanet, czyli w maju 2019. No i wyglądały one tak samo, ale w sumie kryształy to jeszcze kryształy, choć dziwne, bo na przykład na Wielkanoc tego roku już były inne niż w tamtym roku. No i tak, były po prostu, no myślę, że już znacie te rzeczy, one były w tym sezonie i za nie tworzyło się takie same rzeczy jak w tamtym roku. I to jest kolejne unikaty, które zostały przywrócone. Ej, w ogóle jak to fajnie wygląda.
Naprawdę mega. No i kolejne unikaty, które zostały przywrócone. Ich Wam niestety nie pokażę, ale postaram Wam się je wkleić na odcinku. Jest to zielona brama, która w tamtym roku była za śmieci. W tym roku jest znowu, znaczy już jej nie ma, ale była. Jest to znak zapytania, taki dodatek do światów, który teraz powinien Wam się wyświetlać na ekranie. A jeśli Wam się nie wyświetla, to znaczy, że tego po prostu nie udało mi się znaleźć. Oraz przywrócili chyba w tworzeniu nic więcej, a jeśli jeszcze coś, to ja postaram Wam się to wkleić w montażu, ale wydaje mi się, że nie było nic więcej. Znaczy, bo była zielona brama, ten znak zapytania do tych światów. I czy było coś jeszcze w tym wydarzeniu ze śmieci? Szczerze to naprawdę nie. No, że oczywiście były jeszcze te gadżety, no to to też było, ale tak chodzi mi o jakąś taką droższą rzecz. No to chyba już nie. No i dobra, mamy już w tym sezonie, widzicie ile unikatów, całe koła fortuny, wydarzenie, ale moi drodzy, to jeszcze nie tyle. Są jeszcze kolekcje do kupienia. I do kupienia na przykład w pierwszej kolekcji w tym sezonie była to kolekcja kotkowa. Myślę, że to wiecie, a jeśli nie, no to teraz już wiecie. I nie wiem, czy pamiętacie, jak wyglądał kotek ze pakietu czwartego sezonu. Tutaj Wam postaram pokazać, tylko nie mogę znaleźć tej osoby, chyba to było bez spacji, nie pamiętam, tak? Tak wyglądał zwierzak z trzeciego sezonu z pakietu Diamond. To był taki tęczowy kot z rogiem i tęczowym ogonkiem. No tak on wygląda, tylko że był bez gadżetów, no ale niestety no bez gadżetów nie mogę tego znaleźć, tego kota, a szukałem trochę przed odcinkiem. No i tak on wygląda. A jak wygląda ten kotek, który został dodany dzisiaj w sklepie? Otóż wygląda on tak. I jak zmienimy kolory na białe, jakie były tam, no to to wygląda prawie że identycznie tak samo, tylko że nie ma tego tęczowego ogona i tego rogu, ale ogólnie kot jest identyczny. Więc naprawdę, no tutaj kolejny minus ze strony BlockstarPlanet, no bo nie jest to najlepsze. Ja ogólnie ten pakiet mega mi się podobał i ja go chciałem kupić, no ale dobrze, że nie, bo dodali teraz tego kota. Więc no naprawdę nie za najlepiej. No i dobra, tyle mamy z tych unikatów, pewnie się spytacie. Otóż nie, jeszcze przywrócili nam kolejne unikaty w tym sezonie i to dodali właśnie dzisiaj, ja nagrywam w czwartek. Dodali aktualizację te spódniczek, ale żeby to Wam pokazać, <laughs> muszę znowu iść na moje główne konto, więc widzimy się, gdy tam będę. Dobrze, moi drodzy, jestem już na moim głównym koncie i dodali dzisiaj takie otóż spódniczki. No i pewnie powiecie, no spódniczki jak spódniczki, okej, ale moi drodzy, jak BSP dodało rzeczy z kół fortuny, Okej, ale patrzcie, jak wyglądała spódniczka z pakietu Diamond w 2019 roku. Wyglądała ona tak, no widzicie, taka ładna różowa spódniczka, prawda? A jak wygląda spódniczka, którą dodali do BlockstarPlanet dzisiaj? Wygląda tak. Widzicie podobieństwo, bo ja widzę wielkie podobieństwo i naprawdę, patrzcie, najpierw zobaczmy buty. Buty w tej podrobionej, dodanej dzisiaj wyglądają tak. Bardzo są ładne, no nie ukrywam, a w tej, co była w styczniu, wyglądają tak. No buty może nie są jeszcze jakieś bardzo podobne, ale jak zmienimy kolor, patrzcie, tak wyglądają te, dobra, bo tutaj one się, ale po prostu patrzcie, tak wyglądają te, a teraz zmienimy te. No są trochę podobne, no nie ukrywajmy, ogólnie ta spódniczka jest dużo ładniejsza, można ładniej kolory zmieniać w ogóle, możemy zrobić na przykład taką, no tu niby też, ale nie wiem, ogólnie powiem Wam, jakby dodali same takie buty, to te buty są naprawdę przekozackie i są mega ładne, ale ta góra, ale dobra, zajmijmy się teraz górą. W tej spódniczce wygląda ona otóż tak, w tej podrobionej, no nie wygląda to za ładnie, nie ukrywajmy. Taka jest, no ta po prostu jest kwadratowa, w tej na pakiecie wygląda tak. Ona jest dużo ładniejsza, ale no jednak jest bardzo podobna. Ja jeszcze zrobię teraz szybko skiny i po prostu wam pokażę, jak się chodzi jedną, jak się chodzi drugą. Zrobię szybko klona i wezmę tą drugą spódniczkę, czyli tą. W ogóle ona, animacja to jest, ja nie będę się po prostu wyrażała na ten temat. I okej, sprawdźmy najpierw, jak się chodzi tą spódniczką z pakietu. Ona wygląda tak, widzicie ją, mi się wydaje przynajmniej. Chodzimy i wygląda ona tak. Chodzi się nią moim zdaniem bardzo ładnie, jest taka fajna, jest ją bardzo przyjemna do grania, bardzo przyjemnie się przechodzi parkury. Powiem Wam szczerze, to był mój ulubiony przedmiot dolny, jeśli chodzi o przechodzenie parkurów. Był bardzo wygodny, bardzo fajny, no i bardzo unikatowy. To jest najlepsze. A teraz mamy coś takiego. Ja na tą animację nie wypowiadam się na jej temat, ok? Po prostu sobie chodzimy, no chodzi się identycznie. Przypatrzcie się na te buty. Tutaj się chodzi tak, a w tej prawdziwej, czekajcie, jeszcze tego zwierzaka usunę, bo trochę przeszkadza. W prawdziwej chodzi się tak, no widzicie buty, a w podrobionej chodzi się tak identycznie. Chodzi się naprawdę identycznie, a góra tej spódniczki normalnej chodzi tak, a w podrobionej chodzi tak, tak samo. Więc naprawdę powiem Wam, a w ogóle fajna ta <laughs> fajna miniaturka u góry.
Czekajcie, jak ja zmienię i to będzie tak jakby z kopniaka, ta sukienka teraz? Nie wiem, czekajcie, zaraz zobaczę. O, widzicie, ta sukienka z kopniaka, <laughs> ale dobra, ja nie wnikam w to. No i co, ja Wam już dzisiaj dziękuję za oglądanie. Jeśli ten odcinek Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę. Możecie napisać w komentarzu, co sądzicie o przywracaniu unikatów przez BlockstarPlanet. Możecie napisać, czy nie zapomniałem jeszcze o jakimś unikacie, bo szczerze to nie wiem. No i co, ja się z Wami żegnam. Do zobaczenia. Pa, pa!